To już kolejna edycja biegu Radomski Czerwiec siedemdziesiąt sześć.
Okay. Wait, wait, damn girl, why you looking at me like damn girl? See you shaking, shaking like damn girl. Love it, we can make it like damn girl, damn.
Biegamy, bo chcemy i dla zdrowia.
It make me wanna get up, 'cause I like to keep it cool when I'm up in the club. And I know, oh yeah, there's no love in L A. Hey, hey, you got me in your chokehold, 'cause I only wanna play around. Mm, and I never get my
Grupa Zeszuta i inni uczestnicy z radością dobiegli do mety.
make me wanna change. Give it to me, give it to me. I know that you are
Ale to nie wszystko. Wczoraj był Światowy Dzień Krwiodawstwa. Wraz z R C K I K Radom i ze Stowarzyszeniem Biegiem Radom zorganizowaliśmy akcję poboru krwi. Na miejscu stanął krwiobus naszej produkcji. Jesteśmy z niego bardzo dumni. Ta inicjatywa pokazuje, że relacje z klientem nie kończą się na wydaniu produktu, lecz to dopiero początek owocnej współpracy.
Give me up like pillar. You can call me Neo, the one, no red pillar. And you got that drip, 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 no spiller. Now I got you dripping and soaking in this villa. Wait.